Siema widzowie, z tej strony Matix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Supermarket i w tym odcinku, widzowie, jak możecie zobaczyć, będą bardzo duże ulepszenia mojego sklepu, bo znajduje się na moim koncie prawie dwa tysiące sześćset dolarów, więc przed samymi zakupami, które będzie ich, no tak jak mówiłem widzowie, dużo w tym odcinku, dużo drogich, fajnych produktów, licencji i innych takich rzeczy. Chciałbym was zaprosić do subskrypcji mojego kanału, pomóżcie mi dobić trzysta subów, łapkę możecie zostawić piętnaście łapek, to kolejny odcinek Supermarket Simulator i możecie napisać komentarz, oglądaliście na przykład pierwszy odcinek i co, ja już widzowie i zapraszam was do oglądania. W moim koncie, tak jak mówiłem, znajduje się dwa tysiące sześćset dolarów prawie, więc jak możecie zobaczyć od trzeciego odcinka, którego jak nie oglądaliście, to zachęcam was do obejrzenia. Nic się nie zmieniło, cel jest taki sam, trzeba kupić właśnie tutaj lodówkę, więc wchodzimy tutaj, lodówki, dwieście dolarów, pyk, pierwsza lodówka kupiona. Przechodzimy sobie tutaj do produktów standardowo. Musimy kupić nową sekcję używając sklepu, dobra, więc tutaj mamy management, rachunki możemy sobie w sumie opłacić, nowa sekcja, poziom czwarty, ja mam poziom dziesiąty, trochę widzowie przed graniem tego odcinka trochę sobie, jak możecie zobaczyć, pieniędzy nafarmiłem i poziomu, dlatego tak to właśnie teraz wygląda. Kupujemy sobie tutaj, próbujemy do kupienia drugiej sekcji, czwarty poziom i trzysta pięćdziesiąt dolarów. Jak możecie zobaczyć, to, to mamy, więc kupujemy nową sekcję, możemy od razu kupić kolejną sekcję. Dobra, jak możecie zobaczyć, tutaj tutorial chyba się skończył. Dobra, i w licencjach mamy trzy licencje nowe do kupienia. Na razie sobie montujemy właśnie lodówkę. O, jak możecie widzowie zobaczyć, tutaj nasze drzwi do naszego sklepu się zmieniły, sklep się powiększył, no mamy więcej miejsca, lepiej to wygląda. Jeszcze ponad dwa tysiące dolarów na moim koncie. Dobra widzowie, więc tutaj mamy zakupy poprzednich moich dni grania po prostu. Dobra, tutaj mamy chlebek, uzupełniamy wszystko na półki, stawiamy to tutaj. Mamy naszą lodówkę, ale przed tym jeszcze mamy czokopiki. Dobra, uzupełnijmy sobie czokopiki do fulla tutaj, tak jak nasze inne produkty. Dobra, jedna paczka czokopików została, stawiamy tutaj. My lodówkę i lodówkę sobie postawimy. Dobra, ona jest przodem tutaj, postawimy ją tutaj. Weźmiemy nasze półki tutaj od razu do tyłu. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, tutaj mamy miejsce na kolejną szafkę, więc na razie sobie kupimy produkty tutaj do tej lodówki. Dobra, przechodzimy sobie do marketu, zamawiamy produkty do lodówki. Dobra, woda, ser, jajka, mleko i tutaj nic więcej w sumie nie ma do lodówki. Dobra, zamawiamy, przechodzimy, wnosimy te produkty tutaj, jest kurier, więc je wykładamy. Tutaj jak możecie zobaczyć, dwa rządki mleka z jednego kartonu są, tak samo pewnie będzie z innymi rzeczami. Tutaj mamy ten ośmiopak jajek bodajże, jak to się tak nazywało, albo czteropak, ale raczej ośmiopak. Dobra, mamy jajka rozłożone, ser rozłożony w tym momencie i mamy tutaj jeszcze wodę. Dobra, wodę sobie damy tutaj na dół, trzeba będzie ustawić jeszcze ceny. O, mamy tutaj dwa rządki wody, dobra, dajmy cenę mleka dwa czterdzieści, to my dajmy w sumie dwa sześćdziesiąt może być. Mamy cenę jajek cztery dolary, to dajmy sobie cztery pięćdziesiąt. Mamy ser za czwóreczkę i mamy jeszcze wodę za dwa. Dajmy sobie dwa dwadzieścia w sumie może być. Ja tak dużo podwyższam ceny do góry, żeby po prostu dobrze to schodziło, bo tak czy siak zarabiamy dobre pieniądze. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, ta lodówka jest uzupełniona całkiem nowymi produktami, których jeszcze w moim sklepie nie było. Świeże produkty, po prostu fajne ceny, więc myślę, że powinno to fajnie zacząć schodzić. Tutaj dwie półki, możemy sobie w sumie kupić licencję i trzecią półkę. Tak to będzie trzecia, zobaczymy. Półka kosztuje, już wam mówię widzowie, dwieście dolarów, większa lodówka trzysta siedemdziesiąt pięć, zamrażarka, światła, tutaj mamy ławkę na magazyn i mamy kasę. Dobra, więc kupuję sobie tutaj trzecią półkę za dwieście dolarów, dobra. Otwieramy sobie półkę, postawimy ją sobie obok tych półek. Tutaj trzecia półka na moim sklepie właśnie w tym momencie jest, więc kupujemy sobie, jeszcze mamy trochę pieniędzy, kupimy sobie teraz nową licencję. Dobra, rachunki, nie ma rachunków, powiększyliśmy, tutaj mamy pracowników, mogę zatrudnić pracowników, jak możecie zobaczyć, moje granie przed odcinkiem, zbieranie pieniędzy, wbijanie levela i tego typu rzeczy biło mi trzysta sześć skasowanych klientów na ponad dwieście, plus dziesiąty level, który mam. Niby mogę sobie zatrudnić kasjera, tutaj już będzie mój pierwszy pracownik serii po prostu w moim sklepie. Na razie tego nie będę robił, zostawię sobie to na osobny odcinek. Mamy magazyn za osiemset dolarów. Ten magazyn, widzowie, znajduje się, te drzwi, które są zamknięte, to jest magazyn i tutaj na dworze storage, magazyn. Przechodzimy, stawiamy sobie tam różne produkty, które na przykład tutaj, jak możecie zobaczyć, te kartony i różne inne rzeczy. Kupujemy szafkę, kupujemy magazyn, stawiamy i ładnie wszystko sobie elegancko stoi w magazynie i czeka tylko na wyłożenie, które możemy też zatrudnić pracowników do magazynu, którzy sami będą nam przenosić stąd tutaj ładnie, pięknie produkty na nasze tutaj półeczki w sklepie. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, kupiłem półkę, więc kupuję teraz nową. Przechodzimy na management, licencję, kupujemy nową licencję. Dobra, mamy peanut butter, oliwę z oliwek, spaghetti, takie różne rzeczy, poziom szósty i czterysta dolarów wymagane, kupujemy to. Dobra, przechodzimy teraz do marketu, zjeżdżamy sobie na dół i mamy tak, spaghetti, sól, oliwę z oliwek, peanut butter, no i inne właśnie rzeczy, więc wszystko sobie po razie zamówimy na razie, bo nas stać na to. Dobra, to wszystko kosztuje sto dziewięćdziesiąt dolarów, no jednak widzowie, niby mamy pieniądze, ale to jednak troszkę jest. Dobra, wystawimy sobie wszystko na nowe, nowe produkty, na nową półkę, więc myślę widzowie, że teraz powinny, no poważnie zarobki powinny pójść w górę dzięki naszym właśnie tutaj nowym produktom, w sensie z rozszerzonym sklepie, lodówką tutaj z nabiałem. No myślę widzowie, że teraz to dwa i pół tysiąca dolarów, co ja miałem na początku odcinka, to myślę, że kilka dni mamy to zarobione. Nie no, żartuję, w sensie tworzę mój sklep, zaczniemy tutaj po takich bardzo dużych ulepszeniach mojego sklepu, zaczniemy tutaj sprzedaż tego wszystkiego i zobaczymy, jak to wszystko będzie schodzić, jaki produkt będzie najlepiej schodzić, ile z tego wszystkiego jesteśmy w stanie zarobić. Myślę widzowie, że możemy zaraz sobie kupić kolejną nową półkę i kolejną nową licencję. Co, no zarabiałem te pieniędzy, zarobiłem, trochę mi to czasu zajęło, nie będę ukrywał. Jak możecie zobaczyć, no opłaciło się, bo nasz sklep jest po prostu dosłownie większy. Lodówkę mamy nabiał, mamy nowe produkty, więc myślę, widzowie, że teraz to będzie normalnie kopalnia pieniędzy nasz sklep. Widzowie, jak możecie zobaczyć, tutaj postawiłem sobie szafkę i nowe produkty, ale jeszcze trzeba ustawić ceny tych nowych produktów, więc ja tutaj klasycznie nie będę zawyżał tych cen. Sobie pięć sześćdziesiąt tutaj, spaghetti sześć siedemdziesiąt może być, ryż tutaj sześć osiemdziesiąt. Możecie zobaczyć, nie podwyższam cen aż tak bardzo do góry, ale to w sumie tak czy siak zarabiamy pieniądze duże z tego sklepu już mniej więcej, a teraz po tych ulepszeniach to poważnie powinno to wszystko pójść w górę, te ulepszenia. Dobra, zmieńmy sobie tutaj pięć dziewięćdziesiąt, cena oliwy z oliwek pięć dziewięćdziesiąt, tutaj wszędzie ceny mamy poustawiane, mamy ponad tysiąc sto dolarów na moim koncie, więc możemy sobie kupić tą półkę, ale przed tym chciałbym jeszcze zobaczyć, co tutaj będzie. A więc musimy kupić lodówkę, nie półkę, dobrze widzowie, że zobaczyłem, więc mamy sok pomarańczowy, kole, zapa, sok jabłkowy, mleko w sześciopaku i turko sodę. Potrzebujemy kupić lodówkę, a jeżeli widzowie mamy pieniądze, to oczywiście nie opłaca się kupywać tej lodówki w sensie tamtej, co tam stoi, dlatego że jeżeli nas stać, to możemy sobie pozwolić na coś droższego. Dobra, sekcja, mamy widzowie, zamiast pojedynczą lodówkę za dwieście dolarów możemy kupić podwójną, większą lodówkę za trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów, więc w tym momencie to kupuję. Dobra, przyszła nasza lodówka i możemy kupić sobie jeszcze licencję właśnie, to będzie tutaj. Kupujemy licencję level dziewiąty, pięćset pięćdziesiąt dolarów, więc jak możecie zobaczyć widzowie, mi dwieście dwadzieścia dolarów z ponad dwa i pół tysiąca. Następna licencja to tutaj będzie czekolada, słodycze, jogurty, takie typu rzeczy, więc potrzebujemy na to półkę. Półkę możemy sobie już na zapas w sumie kupić teraz, dobra. Kupujemy półkę, w sensie, więc zostało mi osiemnaście dolarów, ale jak możecie widzowie zobaczyć, mój sklep w oczach po prostu rośnie, coraz większy, coraz większe po prostu pieniądze zarabiać tutaj. Ustawiamy sobie półkę, a licencję, na którą będziemy zbierać. Tutaj sobie spojrzę, tylko to będzie, nie będzie tutaj, tylko będzie tutaj. Mamy level i potrzebujemy, myślę, że w jeden dzień tyle powinniśmy zarobić pieniędzy, albo może max dwa dni i mamy nową półkę ze słodyczami, dobra. Potrzebujemy dwunastego levela, my mamy dziesiąty, siedemset pięćdziesiąt dolarów, to myślę, że pieniądze na spokojnie zarobimy, tylko ten level właśnie. I tutaj mamy chemię, dział chemii, mamy widzowie szampon, no po prostu mamy papier toaletowy, zwykłe rzeczy takie do łazienki chemiczne, o tak mogę wam powiedzieć. Dobra, tutaj mamy słodycze, chemia, tutaj mamy jajka, miód, parmezan, takie zwykłe kuchenne rzeczy, słodkie. Chodzimy sobie widzowie z mojego sklepu, otwieramy sobie podwójną lodówkę, lodówkę najlepiej koło by tej drugiej postawić, tak by najlepiej wyglądało. Dobra, w sumie widzowie sobie tak zrobimy, no, tylko te produkty na szybko sobie tutaj. Robię sobie miejsce na y, większą lodówkę po prostu, dobra, przesuniemy to na maksa tutaj. Myślę, że tyle miejsca powinno wystarczyć. Naszą większą lodówkę, mamy tutaj szafkę, no i zrobimy sobie widzowie tak, przesuniemy to tu i akurat możemy tą wodę rozłożyć sobie i zamówić, nie zamówimy sobie rzeczy z nabiału, bo nie mamy pieniędzy. Dobra, tutaj stawiamy tą lodówkę, lodówkę mniejszą postawimy sobie, nie chcę tutaj, żeby brzydko to jakoś wyglądało. Posta- albo dobra, tak sobie postawimy. O, I tak będzie, widzowie, ładnie. Mamy całą małą lodówkę wypełnioną nowymi produktami z nowej licencji tutaj. Tutaj sobie kupię tą nową licencję. Będzie, teraz nie pamiętam właśnie, to jest ze słodyczami, to szafkę kupiłem. Tutaj będzie dopiero produkty na dużą lodówkę, ale możemy sobie kupić dużej lodówki właśnie produkty, które mamy teraz na stanie, czyli właśnie woda, ser, mleko i jajka. Dobra widzowie, tutaj możecie zobaczyć, nowe rzeczy mi się odblokowały. Mamy też rzeczy do nowej lodówki, czyli mamy tak, pomarańczowy i w sumie na nic więcej mnie nie stać, więc sobie od razu go wystawimy, żeby go już ludzie kupowali i żebym miał z tego dodatkowy zysk. Dobra, sok pomarańczowy podwójnie tutaj stawiamy ładnie, to wyrzucamy do śmietnika i ustawiamy cenę sobie, dajmy sobie dwa dziewięćdziesiąt może być, widzowie. No i dobra, jak możecie zobaczyć, sok pomarańczowy rozłożyłem sobie, w sumie jeszcze tą wodę rozstawić, ona będzie tak, pojedynczo będzie rozstawiona. No i co, mamy na razie, na chwilę obecną, to jest początek odcinka, jeszcze nie zaczęliśmy ani jednego dnia, ani jednego dolara nie zarobiłem, a jak możecie zobaczyć, już mamy dwa i pół tysiąca dolarów praktycznie wydane. Zarabianie przed odcinkiem w tym momencie zostało wydane, ale to jak najbardziej na zysk, bo będziemy coraz więcej klientów i coraz większe po prostu pieniądze będziemy zarabiać i będziemy mogli dzięki temu ulepszać nowe właśnie licencje, półki, nasz sklep powiększać, wbijać poziom, zarabiać pieniądze, widzowie, więc myślę, że ten odcinek będzie bardzo, bardzo mocny, więc zachęcam was do zostawienia łapki, suba i komentarza, więc już nie przedłużam, jak możecie zobaczyć, na małej lodówce mamy jajka rozstawione, tutaj z dobrą ceną, w dwóch półkach mamy jajka, ser i wodę. W tej lodówce większej, drugiej, mamy wodę i sok pomarańczowy, nowość. To wszystko jest, widzowie, w tych dwóch lodówkach są nowe w naszym sklepie. Tutaj mamy też tą półkę z nowymi produktami i tutaj mamy szafkę na kolejne produkty nowe, jeżeli właśnie robię pieniądze na nową licencję, więc dobra widzowie, ja tutaj sobie sprawdzę, już chyba nic więcej nie mogę właśnie na półki, z tego co mi się wydaje. Piki sprawdzimy, nie, dobra, nic więcej nie mogę rozłożyć na półki, więc widzowie, dobra, jak możecie zobaczyć, jeszcze sobie sprawdzimy ceny tylko. Herbata poszła do góry z ceną i mamy, i w sumie nic więcej tutaj nie ma, dobra, więc trzeba ustawić sobie cenę, jest dobra i herbata jest dobra. Więc widzowie, jak możecie zobaczyć, bardzo mocno ulepszyłem mój sklep. To dopiero, tak jak mówiłem, początek odcinka, dobra, więc ja tutaj sobie sprawdzę tylko ostatnią rzecz, rachunków nie mamy, mamy licencję, potrzebuję cel na ten odcinek teraz jest zarobić pięćset pięćdziesiąt dolarów, kupić tą licencję, nowe produkty wystawić i trochę pieniędzy zarobić, więc widzowie, teraz otwieram sklep i dobra, czekamy na pierwszego klienta i zobaczymy przez pierwszy dzień po tych wszystkich bardzo dużych ulepszeniach dwa i pół tysiąca dolarów zainwestowane, widzowie, w mój sklep. Patrzymy, przez jeden dzień pracy już mamy pierwszego klienta, zdołamy zarobić dolarów. Więc ja tutaj sobie poczekam, aż się zbierze większa grupka klientów i wtedy zobaczymy nasze zarobki. Możecie się, widzowie, pewnie zastanawiać, dlaczego w drugim już odcinku zarobiłem taką dużą kwotę gotówki, a dlatego, żebyście mieli bardzo fajny odcinek, żebyście mogli zobaczyć dużo ulepszeń jak na początku tego odcinka i myślę, że mój poświęcony czas, zarobek pieniędzy nie został stracony, no bo dla mnie najważniejsze jest to, żebyście mieli jak najlepsze odcinki, jak najlepszej jakości, właśnie żeby się dużo działo i żebyście oglądali po prostu to z zaciekawieniem. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, na moim koncie osiemdziesiąt dolarów, do trzynastej jest dopiero, więc myślę, że to może być dobry dzionek, tak trzysta dolarów myślę, że jesteśmy w stanie zarobić dnióweczkę. Dobra, na razie po-, poczekać, aż to się wszystko rozkręci, aż przyjdzie więcej klientów po prostu. No i tak jak mówiłem, cel jest prosty. Pierwszych, a tam jest pak jajek za drogi, zaraz tam zobaczymy, o co chodzi. Dobra, jajka mamy. Aha, za drogie, no to zmniejszamy do cztery trzydzieści, pyk. Tak jak mówiłem, po pierwszych ceniach na początku odcinka, które były bardzo duże, postawiłem sobie taki teraz prosty cel, w skrócie, licencja nowa, nowe produkty na tą tutaj półkę i co, ustawienie cen, jeden, dwa takie dni, żeby po prostu zobaczyć sobie, ile jesteśmy w stanie zarobić po tych wszystkich ulepszeniach. No i co, myślę, że podoba wam się ten odcinek, bo tutaj trochę czasu poświęciłem jednak na zarabianie tych pieniędzy, ale teraz po tych wszystkich ulepszeniach to widzowie to dwa i pół tysiąca dolarów, tak jak mówiłem, myślę, że to będzie formalność, tylko można powiedzieć, oczywiście żartowałem, z rozwojem naszego sklepu dzięki właśnie licencjom, szafkom, pracownikom, magazynem właśnie tutaj, nowymi licencjami, nowymi produktami właśnie. Myślę, że to pieniądze za niedługo powinniśmy zarabiać z tego wszystkiego, jak możecie zobaczyć, no klienci się powoli zbierają, kupy są coraz większe właśnie tutaj. Dobra, pięćdziesiąt dolarów, pyk, mam prawie trzysta dolarów już tutaj na moim koncie. Wydajemy tutaj resztę, dobra. Kartą na razie płacą, więc jest dobrze. Najmniejsze zakupy, ziomek dziesięć groszy, reszta proszę. Dobra, mamy trzysta pięćdziesiąt cztery dolary na moim koncie, reszta zero złotych, wyliczone idealnie. Dobra widzowie, więc no tak jak mówiłem, zbierze się większa liczba klientów, zrobi się jakiś ruch właśnie, to się zobaczymy. Jak możecie zobaczyć widzowie, czterysta sześćdziesiąt prawie dolarów na moim koncie, więc jeszcze troszkę i mamy nową licencję, plus te produkty myślę, że nie będą jakieś bardzo drogie. Zobaczmy sobie, a nie, jeszcze nie zobaczę, bo nie kupiłem licencji, dobra. Więc tak jak mówiłem, zbieramy sobie tutaj na licencję pięćset pięćdziesiąt dolarów, dobra, siedemdziesiąt pięć i dwadzieścia groszy, proszę bardzo. Dobra, mamy tutaj coraz więcej klientów, muszę zapalić światło, bo się ciemno robi w moim sklepie, dziewięćdziesiąt groszy, dobra, zapalamy sobie światło. Tutaj, no tak jak mówiłem widzowie, to te zakupy to już możecie zobaczyć, to nie są przelewki po prostu, tak, duże zakupy klienci robią, dziewięćdziesiąt i czterdzieści groszy, dobra. Tej klientce będziemy mogli kupić licencję, dwadzieścia dziewięć zero dwa, pyk, kupujemy licencję, licencja na ciastka, tutaj właśnie jogurty, cukierki w tym momencie została kupiona, więc w tym odcinku prawdopodobnie będziemy kupywać tą licencję, nową półkę, nowe produkty, poszerzymy na sklep, może zatrudnimy kasjera, nie wiem, nie wiem widzowie, zapraszam was do oglądania wszystkich odcinków na bieżąco, żebyście tutaj dowiedzieli się, co będzie się działo w dalszych odcinkach, bo plany mam widzowie duże, tak jak to jest dopiero drugi odcinek i tyle rzeczy się dzieje naraz, że kwoty gotówki są wydawane, po prostu inwestowane w mój sklep, więc w następnych odcinkach też nudy widzowie nie będzie. Dobra, jak możecie zobaczyć, prawie sto dolarów na moim koncie, więc tutaj Do reszty obsłużymy sobie tych jeszcze tutaj klientów zamknięcia naszego sklepu, wydajemy resztę i zobaczymy teraz sobie, ile to wszystko nam wyjdzie z nowych produktów. Tutaj mamy jeszcze, widzowie, z poprzedniej licencji, które nadają się do lodówki. Zobaczymy tutaj, ile nam wyjdzie za nowszą naszą licencję. sto pięćdziesiąt pięć dolarów, dobra, więc myślę, że obsłużymy tych klientów tutaj. Zamkniemy sobie sklep w tym momencie. Już praktycznie, widzowie, mamy pieniądze na produkty właśnie tutaj z nowej licencji, więc zamawiamy te wszystkie rzeczy. Dobra, tam jakieś ceny wzrosły, spadły, na razie na to, widzowie, nie patrzymy. Aha, produkty nadają do, na przykład ten produkt do lodówki, dobra, więc dobrze, że kupiłem tą lodówkę, to wszystko mi się tutaj powinno zmieścić, jak nie, to najwyżej zarobimy sobie i kupimy kolejną lodówkę. Dobra, widzowie, tutaj mamy czy na półkę już, dobra, więc myślę, że możemy sobie zrobić tak i możemy, zmienimy sobie, widzowie, tworzenie naszych tutaj płatków, żeby były koło siebie wszystkie, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, wyrzucamy karton, mamy czekoladę, to będzie, widzowie, taka półka kości, jak możecie zobaczyć właśnie tu płatki czekoladowe, czekolada, dobra. Mamy karton, mamy jakieś ciastka czekoladowe, stawiamy obok czekolady, tutaj słodkości po prostu, tak jak mówiłem, będzie. Dolar pięćdziesiąt na moim koncie, mamy tutaj jakieś pianki, pianki, żelki, to pianki chyba są, dobra. Wyrzucamy karton i jakieś ciastka mamy, dobra, więc stawiamy to. Więc widzowie, tutaj sobie jeszcze muszę uzupełnić braki, na razie ich nie uzupełnię, no bo nie mam pieniędzy właśnie na to, ustawimy sobie ceny. Dobra, widzowie, jak możecie zobaczyć, tutaj ustawiłem sobie ceny właśnie naszych nowych produktów. No i co, widzowie? Myślę, że zrobimy sobie jeszcze jeden dzień i to będzie na tyle w tym odcinku, no bo tak, w tym odcinku kupiliśmy małą lodówkę, produkty do niej, dużą lodówkę, produkty do niej, nie licząc tych wszystkich licencji, które kupiliśmy typu jedna, druga, trzecia. Licencje około kupiliśmy w tym odcinku, plus właśnie tutaj półki, plus lodówki. Jak możecie zobaczyć, mamy nowe produkty złożone tutaj z cenami, więc uzupełnię sobie teraz tylko tu braki. Będę musiał, bo mogę sobie w sumie, o, tutaj zmienione jest, tutaj było otwieranie sklepu, teraz tutaj jest nasz sklep, widzowie, jak można zobaczyć, robi się większy, robi się większy po prostu nasz sklep. Mówię cały czas nasz sklep, bo jeszcze nie czytałem komentarzy, nie wiem, jak nazwaliście ten sklep. Jeżeli on będzie miał nazwę, będę właśnie w stanie ten komentarz serduszko i będę jej używał na odcinkach. Najciekawszy komentarz właśnie. Dobra, widzowie, jest otwarty sklep, prawie dziewiąta rano, wszystkie produkty tutaj nowe mamy wystawione, kolejne nowe i tu też nowe, więc w sumie mogę sobie zapisać teraz szybko na komputerze tutaj, co brakuje. Właśnie pan Zatti, tutaj dobra, zamówimy sobie tak, tak, cena poszła w górę, dajmy sobie tak, dobra, bym musiał właśnie jeszcze te ceny sprawdzić sobie, tutaj nic się nie zmienia, dobra, to to będzie tak, tutaj poszło tak, dajmy sobie taką cenę, tu było chyba te płatki, dokładnie, a cena jest dobra i cena jogurtu, my nie mamy chyba w ogóle ceny jogurtu ustalonej, dobra, teraz jest, no i dobra, widzowie, pierwsi klienci przyszli, kupiliśmy, ustaliliśmy ceny na razie, musimy zamówić właśnie te produkty tutaj, szesnaście dolarów potrzebujemy na to, więc ja tutaj ogarniam tych klientów i Powinniśmy mieć zaraz pieniądze właśnie na nowe produkty. Teraz mamy, zamawiamy sobie pyk, żeby tutaj braków żadnych w naszym potężnym sklepie nie było. Dobra, tutaj uzupełniamy sobie wszystko na półki ładnie. Dobra, weźmy sobie tak i weźmy, ustawmy sobie jeszcze tutaj, dobra. Zobaczymy widzowie, mam zero dolarów na moim koncie, zobaczymy po tym dniu, ile jestem w stanie dniówki wygenerować po prostu, tak jak już y, w poprzednim dniu to było. Dobra, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, początek dnia widzowie, a tutaj taki ruch, no możecie zobaczyć, ulepszenia chyba coś dały, nie no żartuję, wiem, że dały, ale to takie po prostu kwoty gotówki teraz myślę będziemy zarabiać, że poważnie widzowie, nie? Dobra, dziesięć groszy. Więc jak ja zarobię jakieś większe pieniądze i uzupełnię trochę braki na moim sklepie, to się zobaczymy. Jak możecie zobaczyć widzowie, ponad sto osiemdziesiąt dolarów na moim koncie, za niedługo wbijemy jedenasty poziom, więc sobie tutaj pełnimy braki. Dobra, czokopiki i olej, plus tutaj sok jabłkowy i mleko, dobra, więc mamy tak, czokopiki, olej, sok jabłkowy i jeszcze mleko, dobra, osiemdziesiąt osiem dolarów, kupujemy normalnie sobie, uzupełniamy wszystko elegancko, dobra widzowie, ustawiamy sobie mleko do góry tutaj, na dół dwa piętra, dobra, dwie półeczki, sok jabłkowy ustawiamy sobie, uzupełniamy sobie jeszcze olej, mamy prawie sto dolarów jeszcze na moim koncie, dobra, uzupełniamy czokopiki, bo w ogóle ich nie ma na stanie, a tak nie może być, musimy kupić jeszcze czokopiki, więc tutaj kolejka się robi, ale ja muszę uzupełnić braki, póki jeszcze mamy pieniądze, dobra, czokopiki, mąkę trzeba kupić, oliwę z oliwek, dobra, to będzie wtedy, mąkę mamy tu, oliwę tu, jeszcze tego brakuje, sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów, dobra, więc tutaj obsłużę sobie tych klientów i myślę, że po ich obsłużeniu powinniśmy mieć już pieniądze właśnie na uzupełnienie braków. Jak możecie zobaczyć widzowie, fajne już zakupy, fajne kwoty tutaj już się ruszają powoli, fajnie to się zaczyna rozkręcać po prostu, dobra. Sprzedajemy tutaj nasze produkty klientom, pieniądze idą do góry i już nas stać, jak możecie zobaczyć, na właśnie te produkty. czterdzieści sześć. Zamówimy sobie, szybko uzupełnimy sobie, trzeba zapalić światło. Tutaj jak widzowie możecie zobaczyć, bardzo szybko gra zaczyna się rozkręcać. Zapalimy sobie światło, żeby nie było ciemno w naszym sklepie. Bierzemy oliwę z oliwek, uzupełniamy, bo w ogóle jej nie ma na półce. Szybko wszystko ludzie po prostu wykupują. Dobra, bierzemy sobie jeszcze tutaj, uzupełniamy sobie na tą półkę. Będę musiał drugi raz jeszcze to kupić. Ruch się rozkręca w moim sklepie po prostu, jak możecie zobaczyć. Fajnie już to zaczyna wyglądać, dobra. Uzupełniamy sobie tutaj produkty, prawie sto dolarów na moim koncie. Dobra, i mamy jeszcze tutaj, to będą czokopiki, tak? Czokopiki, dobra, uzupełniamy to sobie wszystko. cztery czterdzieści. Ja sobie widzowie tutaj kasuję. Godzina do zamknięcia sklepu, jak możecie zobaczyć, no zarobki są fajne, tylko że to co zarobimy, to trzeba na bieżąco wydawać od razu na produkty, żeby braków nie było na sklepie, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, dwadzieścia, sześćdziesiąt. Kasuję sobie tych wszystkich klientów, co tutaj się schodzą i jak będzie koniec dnia, fajny zarobek, to się zobaczymy. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, wbiliśmy jedenasty poziom, mamy czterysta trzydzieści dolarów prawie na moim koncie, więc tutaj kasuję ostatniego klienta.
No i co, zobaczymy, czy możemy sobie tutaj uzupełnić. Możemy, dobra, więc mamy lekkie braki na naszym sklepie, w lodówce nawet duże braki, ale na półkach nie są aż takie duże. czterysta pięćdziesiąt dolarów prawie na moim koncie tutaj, profit dzienny dwieście dziewięćdziesiąt dolarów. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, bardzo dużo ulepszeń zrobiliśmy w tym odcinku. Mamy jeszcze lekkie braki, ale mamy też gotóweczkę na to, mamy jedenasty poziom, więc jeszcze jeden poziom brakuje nam właśnie do nowej licencji. A więc co, myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie suba, pomóżcie mi dobić trzysta subów, łapkę możecie zostawić piętnaście łapek, to kolejny odcinek Supermarket Simulator i możecie napisać komentarz właśnie, czy oglądaliście na przykład pierwszy odcinek, albo czy ten odcinek wam się podobał. I co, ode mnie to już wszystko, trzymajcie się, cześć.